Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w niedzielę. Mamy godzinę, którą my mamy normalnie godzinę 8:45. Ja pierdzielę. Ale co, by trzeba było jakąś kawusię zrobić, nie? Kawa musi być. No. Kurde. Jednym słowem, niedziela, nie? Człowiek już chciałby pospać, zregenerować, kurde, siły. Ale no niestety, zostałem obudzony o 7. O 7 coś tam z groszem. Przez delikwenta jednego. <laughs> Ale to nic. Śniadanko żeśmy zjedli. I teraz poogarnialiśmy tu trochę na chacie, na mieszkaniu. Dzień dobry. Ojej, widzicie, jaka to jest, kurde, gnida chodząca? Trochę tu byśmy okna otworzyli. Nie rzucaj. O, cyk i trochę elegancko. Świeżego powietrza, panie prezesie. Gramy w UNO? To ja tylko idę <laughs> kawę zrobić. I zaraz się zawołam. Mam.
Kiedy Uno jest w moim pokoju?
UNO jest od zawsze. No. Będzie rozgrywana partyjka. A zobaczycie, jak on nie umie przegrywać. No i jest kawusia, a to jest najważniejszy aspekt całego dnia. Życzę wam miłego dnia i smacznej kawusi. Dobra, to ja tylko szybciutko wytłumaczę, o co chodzi. Teraz są karty rozdane, mamy po 7 kart rozdanych i jest na stole ósemeczka. Nie może być waleczna karta. Waleczna karta to jest taka, nie może być taka i nie może być taka. To jest, stoimy kolejeczkę. Taka karta to jest zmiana koloru. Taka karta to jest zmiana koloru, ale ona jest waleczna, czyli jeśli ktoś nie ma, to bierze 4 karty, pod warunkiem chyba, że tu będzie 2+ albo 4+, no to wtedy dorzuca. Jeśli nie ma, no to bierze 4 karty i tak dalej. I na przykład mamy ósemeczkę, to sobie możemy dorzucić tutaj dziewiątkę. Ale jeśli jest ósemka, a my mamy na przykład 0, ale niebieską, to możemy sobie rzucić niebieską. Jeśli jest ósemka innego koloru, o na przykład rzucam dziewiątkę, no i wiadomo, że dziewiątka, no to mogę czerwoną dziewiątkę dorzucić. Tak to właśnie wygląda.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
Policz, ile mam kart? No po swoje policz.
Dobrze, policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. Po tyle kart?
No. A jak?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czekaj, bo się pomyliłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, ja, pana, 13, 14. Po 14 kart mamy. Nie wiem, jak ty to sobie rozłożysz. No to dobra.
A ty jesteś gotowy, żeby wygrać?
Tak jest. Ja zaczynam, tak?
Tak, bo ja
Dobra, czekaj, daj mi chwilę. Okej.
O, ja mam mocne karty.
No to już cyk.
Okej. Już miałam jeszcze jedną ósemeczkę. Dobra. Chodzę dwa karty.
Dobra, czyli zeszłeś tak. Okej. Cyku, pyku, pyku, pyku. Dobra, czekaj, ty masz tak, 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 czyli o. Pięknie. I mamy cyk do koloru. Co mi zaglądasz w karty?
No to weź do siebie tak mocno przygryź, a nie.
O!
Idę się napić.
Teraz idziesz się napić, jak twoja kolej jest.
To jest moja kolej.
Tak, twoja kolej.
Trzy trójki mam. Ja ci dwa, trzy trójki.
Ale do koloru rzucaj. Tak gramy, tak? Cwaniaczku jeden mały. O, elegancko. Cyk, cyk.
Myk.
I do koloru. Pyk.
A. Dobra. Tak, raz.
Do koloru. Żółty tam jest.
Raczej go atak. Boję się, że masz kolejkę.
Może mam, może nie mam.
Ja chyba ci nie dam może kolejki, bo ja mam jedną. Mogę zmienić kolor?
Jak masz, to możesz.
To mam. To zasyczę sobie zielony.
No jakże... Noż ty kurde mendo mała chodząca. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. No rzucaj zielony, bo chciałeś.
Czerwony.
Na czerwony, dobrze.
I cztery karty bierz.
6 dla ciebie.
No jak 8 kart? Masz?
Mam.
10 dla ciebie. O ty mendo mało. 12 kart? No tego nie grali. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
A
No to cyk. Masz 2 plusem?
Mendo chodząco!
No to masz jeszcze jedną kartę i po unie.
Mendo! No dobrze. Dał się nie chce mi się płakać.
No i elegancko. Gramy jeszcze raz. 1, że przegrałeś i ty jeszcze chcesz grać.
No tak.
1-0 dla starego.
A na młodego to 0.
Dla młodego 0, tak jest. Dobra, dawaj. Przetasuję szybciutko. Pyku, pyku, tyku, tyku. Kolejki.
Uno!
Dobrze. To jest druga kolejka i teraz ja biorę kartę. Rzucam.
Rzucam. Uno!
Jedynka.
Stop!
Uno.
I pół mnie.
Że co?
No normalnie.
No ale że jak?
Normalnie.
Ja, 2-1.
Tak.
Okej. A postoisz kolejeczkę?
Myślisz, że ja mam?
Ja wiem, że nie masz i sobie ją postoisz. No ja sobie postoję dwie.
Mogę jeszcze mam jedną.
No to rzuć od razu, to będę stał 3. No i sobie postoję 3 kolejki. Raz. Dwa.
Uno! I poczekaj, mogę rzucić ostatnią?
Możesz.
I po unie. My, robisz obiad! Robisz obiad!
I 3 wygrane masz, a ja jeszcze dwie, a gramy do...
Robisz obiad!
A że co, już koniec?
Robisz obiad, tak? Robisz obiad.
A, do 5 łącznie, dobra. 3, 2. Koloniu sympatyczny, ale wygrałem, moja skromna osoba wygrała i ty ciśniesz robić obiad.
Nie, ja wygrałem, bo mam 3 punkty.
3 punkty masz? Ja mam 3 punkty.
No ja.
Bo moje są razy 3.
<laughs> To ciekawe.
I że co, ja obiad idę robić, tak? Nie, ty robisz obiad.
Nie ty.
Dobrze, ja zrobię obiad, ale ty myjesz gary.
Nie ty.
Nie i koniec. Idę robić obiad. No normalnie z nim to jest masakra. Masakra, piła chodząca, wielka. Gdzie, panie prezesie, idziemy? Pan prezes zjadł obiad i zachciało mu się iść na spacer. I ciągnie mnie nie wiadomo gdzie. Ja nie wiem, gdzie ty idziesz. Hulajnogi nie wziąłeś. Zapomniałeś zabrać z przedszkola. Piłki nie wziąłeś, żeby przyjść na boisko.
To jest aucie.
Nie mam w aucie piłki. Jest w domu.
Który?
W moim domu.
A no to prawda.
Ale dobra. Maluteńki spacerek się nikomu
Nie zdarzy.
nie zaszkodzi.
Tak.
Gdzie idziemy? Nie mam pojęcia, gdzie on mnie ciągnie. Idzie przed siebie. Tam są kaczki, ale on idzie tam. Ja już wiem, gdzie ty idziesz. Na fortecę. Nie wiem, no jak już widzę tą fortecę, to pewnie mnie tam ciągniesz.
No tak.
No dobra. A to mi gdzieś jakieś fajne miejscóweczkę w cieniu znajdziesz? Żebym mógł sobie posiedzieć?
No może znajdę.
Dobra. Czyli 20 minut i zaraz będziesz miał kolegów, żeby się bawić. Aha. Ty jesteś jednak dziwny.
Ja tam czuję się nawet nie rzucę.
Aha. No to dobra. To ciśnij. Tylko znajdź mi pierw miejscówę. W cieniu bym chciał. I co mi tu chciałeś pokazać? No patrzę.
Daję tu.
No.
Łapię się tu.
No.
Patrzę tu. Tak. Tak. Tak.
No.
Tak.
Super, piona.
A weź to ja nie umiem.
Aha. No biegaj. No, ja się zastanawiam, jak tutaj tędy zejdziesz.
Nie ma, bang, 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 już będę.
Jak?
Zrobię bang, bang, bang.
Aha, bęk, bęk, bęk. Dobra, ty bęk, bęk. To chodź, dawaj, ciśnij. Ogólnie to kiepsko tą sytuację zaistniałą widzę i już źle to robisz.
Muszę się odwrócić.
Musisz się obrócić, no.
Wejdź tam i mnie trzymał za nogi.
Będę cię trzymał spokojnie.
Za nogi to...
Dobra, obróć się. Pierw się obróć. Ja nie wejdę tu, jak ci wejdę, jak tu są łańcuchy. <laughs> Ja to ciężko widzę. Dawaj. Schodzisz? No to obróć się na kola... Co? Nie, no zejdź. I tak właśnie jak było pewne.
Mogłam tak iść.
No to teraz cofnij się, niech chłopak przejdzie. Możesz ścisnąć. O właśnie, tak powinno ci się od początku. Ale tu też byś zszedł.
Nieprawda.
Dobra, idź. Będziesz próbował tędy wchodzić? No dobra.
Nie da się tu wejść.
Da się.
Bo to huśta.
No to jest takie właśnie utrudnienie. To co, nie próbujesz?
Nie, bo to się huśta.
Ale to jest utrudnienie właśnie takie.
Nie, musi być ułatwienie, musi to być.
Nie musi być.
Nie mogę się tego ruszać, nie mogę.
Musi się ruszać.
Nie mogę, nie może.
Może.
Nie może.
Bo ty jesteś cienki bolek. Ja ci nie pokażę, bo jak ja wejdę, to to się zerwie. Ja za dużo ważę.
Mało ważysz.
Gdzie idziemy teraz? Gdzie? A, na drugi plac. O, widziałeś fontanna. Fontanna. Widzisz? Elegancko. Nie jesteś ślepy. Okej. Aha.
Wracamy do kałuży.
Nie. Żadne kałuże. No.
To są chude.
No ale problem mamy. A gdzie ja mam tam usiąść?
Znajdziesz sobie miejsce.
Aha. A ja mam sobie znaleźć miejsce, tak? Mhm.
No tam jest miejsce. Ja nie spadnę. Ja nie spadnę. Ja nie. A to słupa uderzę. Bardziej mocniej, bardziej
Jak jest?
Nie mocno.
Jak jest?
Leciutko. Wolno. Wow. Co, pikasz? Walka? Mam, tato!
Co tato?
Popuszczaj mnie bardzo mocniej, bo ja tym się nie walczyć z tym tak. Dzięki ci.
Nie ma problemu.
Ja nie mogę trafić go. Będę. Gdzie? Bo ty hamujesz. Ja bardziej się będę kręcić niż walczyć. Bardziej będę się kręcić niż... O.
Ale w ostatnim momencie przyszliśmy do domu.
Dlaczego?
Bo deszcz się rozpadał. Ale z tego co właśnie widziałem, to jednym słowem już jest po deszczu.
No.
O. No, już się napadało. Nie, już jest po deszczu. Już mamy po deszczu. W odpowiednim momencie przyszliśmy z placu. Nie kręcę, normalnie nie wierzę. Patrzcie, co ogląda. Najlepsza bajka, jaka tylko może być. Supa Strike. Ja. Dobra, widzisz, ten Naka coś tam powiedział, żegnam, to my się też żegnamy z widzami, tak? No to co się mówi? Nara!
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.